Cześć, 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 z tej strony ja, Impec. Dziś jesteśmy na serwerze etana kropka e u. Mam na tym serwerze Ninja siedemdziesiąty szósty poziom i Bufa czterdziesty szósty. <clears throat> Zagramy sobie wojem, co już widzicie.
No dobra, ale mówi pan dwie informacje, dobra i zła, to była ta zła. Aha, a dobra ta, że jutro.
No, bodium, bodium oczywiście.
A.
Potem się kupi jakąś ładną trutkę i będziemy wymiatać.
Ha, ha, ha.
Kurczę, co mnie tak cofało.
Okej.
Mm. Czekajcie, sobie wezmę opcję zmienię. Yy, I w ogóle teraz będę dawał full w siłę. Dopiero po jakimś czasie będę dawał w Vita. A wiecie co, chodźmy już yy, na spota. Mm, ci, co grają na tym serwerze, może wiedzą, może nie. Jak się wbije skilla na siedemnaście, y, to automatycznie wbija na M jeden. Nie ma tak, że może wbić na osiemnaście, dziewiętnaście lub dwadzieścia. Wbija na ten. No, wiecie, o co chodzi. Wbija od razu na M jeden. Potem y, trochę księg, no nie jest określona ilość, y, bo pali, nie pali, pali, nie pali. I właśnie o to w tym chodzi, że gdyby ci wszystkie przyjęło, to trzeba tylko dziesięć, ale że sporo pali, no to nie można tego określić. Yy, co ja chcę wam jeszcze powiedzieć? No, ta seria będzie, mam nadzieję, dłuższa od Kawisa. Po prostu Kawis padł, a miałem już, yy, już chciałem wchodzić i nagrywać, bo wiedziałem, co chcę zrobić. Już zaktualizowałem normalnie wszystko, wszystko było dobrze. Patrzę, padł. To był cios poniżej pasa po prostu. Yy, no jak widzicie, z każdego dro- yy, kamienia dropią kadeki, yy, marmury, yy, kamienie duchowe
No ale ja się loguję. Tylko tyle, że na laptopie to jeszcze nie piszę takie.
i atak Boga Smoków. Tam kadeki jakieś. Załóżmy to.
Mm. Sztabeczek nam trochę leci. Kolejny Metin. Jak widzicie, metki w M jeden to nie problem i łatwo się na nich właśnie wybić, bo nikt ich nie bije. Yy, tak, wziąłem coś z innej postaci. Są to takie itemki. Tam dodania, jakieś zęby, księgi yy, i różne takie, sami widzicie jakie rzeczy. Yy, dlaczego mi to jest potrzebne? Yy, bo ogółem tamtą ninją też zacząłem nagrywać, tyle że mi się nagrywanie nie włączyło w pierwszym odcinku, a tak od czterdziestego któregoś poziomu nie warto zaczynać. No więc zaczynam od nowa, nie wiem, czy wam się to podoba, czy nie, ale zaczynam. <clears throat> I ta seria na pewno będzie dużo dłuższa. Kurczę, nie rozbiłem tamtego drugiego metka. I zielony czar. Nie wiem, to jest chyba dla peta.
Nie da się, y, żeby
Nie wiem, bo go nie mam nawet. Tylko zgaduję, bo... Dobra, czekajcie, przeczytajmy. Usuwę wszystkie bonusy.
No i nic, no generalnie
A w E Q do czterdziestego levela mogę to użyć i to jest normalna zmianka.
e, ewentualnie dogadać się z Przemkiem, czy on już wszystko zrobił, czy kupił te tablety, czy pobrał wam tamtą aplikację, żebyście mogli yy, zabrać z Zapro sobie to swoje nowe urządzenia.
No dobra. Fajne wyjście. Mm. Dobra, no to jak na razie filmik trwa prawie pięć minut.
Dużo tego masz?
No to ten filmik nie będzie miał w ogóle cięć. Następne oczywiście będą miały różne przejścia i tak dalej.
Dobra, to póki co wiesz, Agnieszki i
Yy, ponieważ nie będzie dzisiaj cięć, bo i tak na pierwszych levelach nie ma nawet co robić takiego. Potem może nagram przyspieszone level upy, że tak cały poziom mi wbija, nie tylko końcówki. I mam nadzieję, że wam też to się będzie podobało. I ogółem będzie dobrze. I Metin leży rozbity. No i znowu mi dropły kamienie duchowe. Przydadzą mi się na zrobienie skilli na bufie do P. Bo jak wiecie, buff to podstawa. Nawet do tego. Nawet na y, loch pająków buff to podstawa. Bo jak nie masz buffa, to w ogóle już masz ciężko, bo ciężko się expi. Mój buff ma jednego buffa czterdzieści jeden procent, nie jest to jakiś bardzo wysoki wynik, lecz mi wystarczał, żeby Ninją Archerem, Ninją Archerem expić.
To myślę, że jak będę wojem body, to jeszcze łatwiej mi to będzie szło. Nie wbijam jak na razie w ogóle kadeków do tych E Q, bo to jest jeszcze początkowe, więc się nie przyda. Potem sobie kupię jakąś trutkę czterdzieści pięć średnie plus z siłą i krytem. Kurczę, wiem, że was trochę zanudzam w tym odcinku, ale cały czas jestem dobity po Kawisie. Już się zbierałem na taką wytrwałą serię z wszystkim dopracowanym. Chciałem wbić dwieście dwudziesty poziom, lecz jak widzicie nie wyszło mi to. A w tym zielona siła, no to to. No to chodźmy jeszcze szybko do tego, do tych trenerów. Jak widzicie, hajs tutaj nawet ładnie, hajs nawet ładnie tutaj leci. Choć o, można powiedzieć, że sztabki dużo lepiej. Bo sztabki to w ogóle tam łatwo latają i nie trzeba się napracować w ogóle. Um, dobra, sprzedajmy sztaby, kupmy sobie jakiegoś riba. Potem go wymiksuję. No, czekajcie, dodam przy okazji te dwa słabe zadania. Um, jakieś trzydzieści średnie plusik. I by było super. No jak widzicie, nie mam farta nawet do bonf. A dobra, takie to tam, wiecie, wystarczą mi. Bo było orki i slow, teraz wbiję jeszcze diabły, to w ogóle już mi to wystarczy. Um, tę zbrojkę sobie kupię. Tarcze i hełmy. To i to. Maksymalny level to dwieście czterdziesty. Chyba maksymalna broń do P V P to na sto osiemdziesiąty poziom. Tutaj macie, co jest w ogóle u handlarzy. Mm, można cofać skilla jednego, niestety tylko mm, bryłki po pięćset K K, rosy. Dobra, dajmy full waurę. Yy. Chodźmy szybko do M dwa. I gdy będzie piętnaście minut, czyli za jakieś sześć minut, to będzie koniec odcinka niestety.
Yy, I zobaczymy się wtedy w następnym odcinku, który zostanie wrzucony jeszcze dzisiaj, ponieważ pierwsze levele to tam łatwo. Plus muszę wam jeszcze się odrobić za tam, za wczoraj chyba, yy, bo nie było odcinka, ponieważ nie mogłem go wrzucić. Yy, miałem błąd, a więc tak dzisiaj jest jak na razie pierwszy odcinek na YouTube, ten, który właśnie oglądacie. Plus jeszcze jeden się pojawi dzisiaj. Mm. I siedemnaście M jeden. Czekajcie, w ogóle sobie już ułożę, jak to ja mam zazwyczaj ułożone. Mamy osiemnasty poziom, dziewiętnasty, sorry. dwudziesty teraz. Co dodamy sobie w to i w to? Czekajcie. Wiem, że tutaj się robi z ebonów. Mm, oczywiście zaraz pójdziemy już yy, na inne spoty też expić, bo tak na jednym spocie to to chwilę by zajęło wbicie trzydziestego. Yy, Plus my mamy jeszcze określony czas, to w ogóle trzeba się spieszyć. Mm. W następnym odcinku już yy, zobaczycie mojego buffa, jak mu skille tam walę. Kurczę, nie chcę tego. Jak mu będę tam walił skille. No jak widzicie, ranga wchodzi nawet od stania w miejscu. Mm, patrzcie, ja sobie teraz stoję. Kurczę, no tak tego akurat nie pokażę. Yy, ponieważ ranga stoi od samego stania w miejscu, co jest dobre, bo jak masz rangę na minusie, tak łatwo możesz sobie wbić już na plusik. A w ogóle to czekajcie, ja sobie pododaję bony do zbroi. O, nawet ładne wbiły. Um, to go sobie może na kiedyś jeszcze zostawię. To wywalę. Kurczę, aura mi się zbugowała. Niedobrze. No, zostały nam trzy minutki. My mamy dwudziesty trzeci poziom, więc wcale najgorzej nie jest. Berka na tym woju zostawię na M jeden, bo jak wiecie, Berek zwiększa obrażenia y, otrzymywane. Więc na M jeden akurat się przyda, na jakieś metki. A, i wtedy, i wtedy to będzie akurat tak na M jeden, bo i tak dużo damage'a to mobom nie da. Nam doda y, speed attack.
Albo tak szczerze nie wiem jeszcze, co będę robił w następnym odcinku. Powiedziałem że wam, że będę wbijał skille buffa. To nie jest wcale takie pewne, bo mogę też coś schrzanić i będę ekspił tego woja wtedy. Jak widzicie, Metin. <laughs> Ja się cieszę, bo znowu będę miał kamole. Chodzi mi kamole, nie K D. Bo K D to tam wiecie, mam ich już teraz fulla. Yy, możecie sobie teraz popatrzeć właśnie, ile mam tych kadeków. Mm. Jak potem będę miał już tę trutkę i nie będzie miała ona K D, no to po prostu wbiję sobie yy, kadeki. Yy, oczywiście plus cztery lub plus pięć, bo plus trzy się nie opłaca. Patrzcie, jakie one słabe są. No damage w moby tam mamy. Jest dobrze. Yy, dobra, kolejny punkt w to. I zbieramy kamole. Um, sorry za te chwile, gdzie nic nie mówiłem. Yy, zamyśliłem się po prostu. Załóżmy sobie lepszą broń. Dobra, nasz odcinek powoli dobiega już końca. W następnym będziemy X P na B O i może w Lochu V dwa. To jeszcze też nie jest pewne. Dobra, szybko jeszcze tego spota zniszczymy. Mm. Więc to wcale problem nie będzie. Yy, jeszcze sztuki combo sobie podniosę. No, od trzydziestego levela można. Odłamki energii. Ja je zbieram po prostu od początku gry. Odcinek się przedłuża. Dobra, rozwalmy szybko jeszcze tylko tego jedynego spota. I mam nadzieję, że już nic nie będę miał dalej wam do powiedzenia, bo tak się znowu przeciągnie. Jeżeli wam się ta seria spodoba, bo wiem, że Skawisa wam się spodobała, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie oczywiście. Um, to na razie, cześć i czołem.